O.
Yeah, nagrywa się! Uhu!
E, chwilę, ja muszę zmienić znowu postać i kupię to.
No, byłoby dobrze, gdybyś nas włączył.
Ja już myślałem, że nie żyję. Z samego początku. <laughs> No, a nie zdziwiłem się po prostu.
Dopiero play już nie żyje. Jestem!
Ja jestem sobą, ja jestem sobą.
Au!
Rafał, potrafisz tam ruszać się nogami?
Potrafisz się ruszać nogami. Nie, tylko rękoma.
Nogami? Jasne.
No, o mordo, o, znowu coś leci.
Gdzie my jesteśmy? Ja się chowam.
Ja tu miałem...
Ja tam znowu czaruję, jak to zwykle bywa. To jest ciężkie. A, kuźwa, prawie się zjebałem.
O!
Yippee-ki-yay! Wow!
Ja zapomniałem.
Rafaela, weź ten experience do góry, co? Umiesz tam, czy nie? Czy po prostu...
A, ty do mnie mówisz.
No nie, no! O, udało ci się. Szkoda, że to nie jest latający dywan po prostu, jak w Aladynie, jeszcze Jasmina.
Fajne by to było. <laughs> To czasami jest trochę. <laughs>
Zastanawiam się.
Boguś!
Fuck.
Za karę po prostu, że rozwaliłeś mój mostek piękny.
Jakiś sąsiad się dobija.
I kto nas kurwa teraz obroni? <laughs>
<laughs> Ożywcie mnie, co?
No nie... Ja kuźwa. Rafał, strzelaj.
Zbuduj tą skrzynkę nad mu nad głową. Fech. No i widzisz?
No.
Przygniotła go rzeczywistość.
Ty jesteś podobno bezbronnym magiem, co?
No dokładnie.
Właśnie.
Chwilę, to jest jakieś zablokowane przejście tajemnicze.
Oh yeah. I'm back, sweethearts.
Rafał, to,
Czekajcie, bo tutaj... Ja to ten, ja to zrzucę tak jak...
Rafał to może z łuku zestrzelić.
No, mogę to rozwalić.
Kurde, ja najpierw muszę...
Tak, tak, strzelaj. Nie w tą stronę!
<laughs>
To ludzie!
No ej!
<laughs>
Weź już w tamtą stronę, żeby...
Nie zrzuć mi tego na głowę.
Dawaj po coś. Kurde. Jest.
No teraz ja to muszę podnieść. A, nie będę musiał.
To jeszcze jest jeden experience. Ej, to jest experience jeszcze.
To weź mi deskę.
Rafał, weź na tą deskę, jeszcze to jest deska.
A, tu jest deska. To posadkujemy.
Ua, sru!
Chwila, bo ja stoję na niej, więc nie mogę jej ruszyć.
No chyba się nie zmieścisz. <laughs>
Oj.
A, kurwa, zaczął się kręcić.
O. No teraz za mnie.
Wejdźcie według jak... Floor one. Floor two.
Skacz, skacz.
Floor three.
I na koniec rozwalił.
Jej, level up!
Za to później zrobimy.
Będziemy mieli za chwilę level upa. Co się śmiejesz?
Dobra, powstał na tym czymś, po prostu ja go poniosłem.
Czekaj, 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 czekaj!
<laughs> Ej, dobrze podskoczyłem.
Ej, Jezu, Jezu.
Czekaj, bo tam jest jeszcze jeden. Jeden, jeden, jeden. I trochę mu się przygniotła go rzeczywistość.
No kurde, uciekło.
Jeszcze jeden jest.
Ale snajperskie zdolności Rafała.
Co wy chcecie od snajpera?
No, nie, Rafał, dobrze.
Co, jeszcze coś?
No kur... Nie, tylko po prostu przeszkadzają rzeczy.
Ja on wstaje. Albo i nie. Siedź tam.
Aj! Jedź w dół, jedź w dół, jedź w dół i się nie bujaj. Dobra, musimy wsiąść na to, co?
Wszyscy?
No, przydałoby się.
Je, patrzcie, jaka fajna huśtawka.
No. Nie ma jak teamwork.
Czekajcie, bo tu pewnie coś będzie zaraz latało.
Tam na dole jest ten.
Ja wziąłem experience.
Wow, Rejken dostajesz od jakiegoś kości trupa.
Pojana, Polanta.
Aaa! No spierdalaj, kuźwa!
Dobra, dobra. Yeah.
Jestem mostostal, kuźwa, buduję most.
Mostosta. Ale musisz mi jedna na głowę zrzucać? Shit, prawie się udało.
Kuź.
<laughs>
To jeszcze sobie sam obracasz.
<laughs> Dobra, to tam stój.
U P K A, tu się udało.
O, tam już jest Indianie.
Się respawnują te ciecie wszędzie. No idź to, kurde, no! Jej. <laughs> No do góry jeszcze jeden.
Tu jest jeszcze, aha, jeszcze jeden. Czekaj, bo... No, dostał, kurde.
Czekaj, tam w lewo chyba coś jest chyba, nie? Czy nie?
Gdzie w lewo? W prawo, w lewo.
Nie, nie, w lewo, tam tam było coś. O, czekajcie, tu jest jakiś...
O, tam coś jest do góry coś.
Skoczyłem mu na głowę.
Ja tam nie mogę, nie. <laughs> A!
Kurde, Rafał.
Okej, jeszcze, jeszcze raz.
No, posunęło się. Aż dwa. Wow.
Super.
Okej, jedziemy dalej.
Bo kuźnie nie jesteś dzisiaj nastawiony za bardzo peaceful, bo kuźwa rozwalasz wszystkie moje mosty.
A!
Posuń się.
No we mnie.
Ej!
Czekajcie, może się wrócę po jeszcze... A nie, starczy.
A po co? Dobrze.
Uje.
O fucking no.
<laughs>
Uuu. A teraz będę chodził z tym nad głową. <laughs> Nowy kapelusz!
Ja pierdyle.
Masz nowy kapelusz? Gdzie?
Nie, zrobiłem sobie z tego mostku.
O co w tym chodzi?
Tam tu u góry coś jest?
Niewiele. Nie, nie ma nic. No to teraz co, skaczemy na drugą stronę.
Nie da się tak powiedzieć. A wiecie co, mam takie dziwne wrażenie, że my w to graliśmy już. <laughs>
No.
Byliśmy już tutaj, no.
No.
Tak, byliśmy.
No nic po prostu, to jest jeszcze nie zrenderowane, więc to się wytnie ten fragment, co teraz mówiłem. I będzie w lepszej jakości nagrane. <laughs> Pieprzyć to. Wyglądamy wciąż na nubów. E, to serce by się przydało zabrać. Ja tylko...
No tak, ale jak tam, to zrób mi tą, tą.
No tutaj trzeba iść pod wodą.
Dawaj. Targaj mnie na drugą stronę. A, mamo! Iha!
Nic tam nie widzę, czego mi Christmas tree zasłania wszystko.
Da się tam dalej iść? Nie.
A ja wiem, nie widzę, bo jesteście za daleko.
Da się? Czy nie? Ja ten most spróbuję podnieść, ale on jest strasznie ciężki.
No, aż mnie przeniosło.
Dobra, idziemy pod wodą.
Yippee! A ja idę jak głaz na
Dobra, i płyniemy.
Uważajcie na miny.
dół.
Czy cokolwiek tutaj jest.
Nie wiem, co to jest, ale ja idę na...
Mówcie, kiedy skręcać.
Jeszcze nie. A, ja, ja już skręcam teraz.
Nic nie widzę. Aaaa!
Ej. Summer Deep. Jakiś achievement się odblokował.
Faktycznie już tu byliśmy.
Ja nie wiem, ten save się jakoś tak dziwnie włączył. Pieprzyć to.
To co tutaj robimy?
Rzeczywiście.
Jest zawsze no to jakiś hack, co nie? Ej, bo nic nie widzę.
A!
No cholera jasna.
Czekaj, poczekamy za bagietem.
Kurde!
Za Bogusiem też. Boguś poszedł pływać.
<laughs> Poszedłem się wykąpać.
Właściwie to ja się zabiję, bo mam mało życia, a tu jest ten, respa. Co nie? A, Bartek już jest do góry, dobra.
Kurwa!
<laughs>
Dobra, mi nie trzeba.
A w lewo?
Nie, bo tu jest jeszcze... Okej.
Tutaj, dobra.
Idziemy w prawo.
Alrighty.
Czekajcie.
Już, już.
To Rafał, w międzyczasie jak Bogusia nie ma, to zagramy sobie może kamień, kamień, nożyczki, papier, co?
Yeah! Uuu, yeah!
Oh fucking not.
Czekaj, tam na nietoperze.
Te no nie, toperze są strasznie wkurwiające.
No właśnie widzę.
No.
Ciężko jest trafić.
No. Spróbuj trafić go kuźwa z deski.
<laughs> A, z łuku?
<laughs> Z deski go trafić.
Zdechło mu się. Uh-oh.
O fuck.
Jest, udało mi się.
Jeszcze żyję!
Mogłeś wyjdziesz stąd jakoś, czy nie?
No, śmiercią. <laughs>
<laughs>
Zawsze to jakieś naturalne rozwiązanie.
Co się stało?
Teraz sobie walcz z tymi wszystkimi. Umarliśmy.
To jest jakiś experience. Jak ja to mam? Ja muszę tutaj płynąć.
Level up mam, mamy, chłopaki.
Już od jakiegoś czasu.
Boże!
E, to jest ten experience.
No jest, fajnie.
E, zaraz ci ten powietrze braknie, wypłyń.
A jest. Co ta precyzja, widzieliście to?
O, jest ten. Możemy się wrócić po ten experience może tam, co?
Ja zebrałem to dodatkowy jeden, więc nie wiem. <laughs>
Przejdziemy?
Dobra, idziemy
Weszliśmy na
Czy nie?
dalej.
zero.
Uuu, jakiś motherfucker tutaj jest ostry.
Ew. Oh no.
Gdzie ja jestem? Aha, znowu pod wodą.
No kurde, wszyscy mnie chcą podpalić.
Haha.
Gin!
To jest serduszko pod wodą.
Gin, ty.
Ja cię ochronię cię tarczą.
Tam jest...
Fuck.
<laughs>
Jestem jak łódź pod wodą.
Czekajcie, bo ja tutaj miałem... A tutaj jest jakiś ten.
Tam pod spodem.
Okej.
Tam do góry jest jeszcze jeden. Łucznik, tylko nie wiem, czy ja to mogę... Nie mogę raczej przez te deski go. Winda!
Okay.
O,
Ej, życie jest.
Właśnie.
karoca czeka.
Słucham?
Okej. Targaj mnie. Rzuć mnie do góry, jak zabiję od razu tego łucznika na górze.
No, jest ciężki jesteś. O.
Pomogę ci. <laughs> Ej!
Czy ja może złapię się tamtej końcówki? Uda mi się?
Oj, oj, oj. Dobra, już jesteś do góry.
Kurwa. Gdzie ja jestem? O, tu.
Koło mnie.
Jeszcze przydałoby mi się... To co, mam skoczyć?
No, ja się chyba, że Rafał tam będzie chciał.
Wow!
Nie no, skakuj, bo być pierwszy.
Podskocz, podskocz, to powinno jechać do góry. Tylko uważaj, żebyś nie spadł, bo to jest strasznie kłopotliwe. A,
Okej, złapałem ten.
No ja pieprzę!
a kuźwa. Dobra, może pieprzymy to.
Zabij go z łuku, no! Dawaj, dawaj do góry! Kurde, no!
Się w takim tempie mana skończy szybko. <laughs> To jest mało produktywne.
Dobra, to wyciągnij mnie z tej wody i...
Spadł do wody! <laughs>
Mogło się...
Jeszcze tutaj jakąś taką dechę zrób.
Ej, tam jest w prawo, do góry można iść.
Za długie.
No.
Co, co sądzicie tam do góry po prawej?
No tak, tylko...
To chociaż może ja pójdę, tylko weź tą Bartek deskę przesuń na prawo. O!
No byś poczekał, aż to się jakoś tak stabilne zrobi, nie? Nie no, opuszczę to na...
Tu jest serce w wodzie, serce w wodzie. A i tak mamy pełne życie.
Gdzie jest?
Dobra, nie ma znaczenia.
O.
No co mamy robić?
No, idź do przodu.
Dawaj, dawaj, do góry Bartek, do góry, dawaj.
Kurwa.
Chwilę, ja wrzucę coś do wody.
O.
Kogoś.
Dobra, ale olejemy to.
Okej, dzięki.
O! <laughs> Kurde, nie zauważyłem, że tam nie ma tego mostku. Dokładnie.
<laughs> Jak to się odbija?
Czego? O Boże, widzieliście to? <laughs>
Koleś dobry, ej.
O Boże.
Okej.
Nie jest to najbardziej stabilne, ale zawsze...
Ej, jestem!
No bo już tam był ten punkt. Tylko nikt mi... Aj.
Tam jest.
Fuck.
Fuck, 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 fuck,
Umarłem.
Ja też.
Cofnij się ktoś.
fuck, fuck, fuck. Ktoś, ja chyba tylko.
No szkielet mógłby się cofnąć.
Hello, my friends, welcome back.
Jej.
Kurwa. You're back. Bo jeśli jesteś ciężki, rozwalasz te wszystkie mosty tym skakaniem.
A tam. Ciężki.
Rafał...
Sugeruję, że jestem grubas?
Nie ty, tylko twój awatar. Nie ma jakiejś takiej rycerskiej diety?
No jest. Dużo mięsa i, i wody. Wińska i dymania.
Może go ktoś rozwali, jak ja na nim stoję.
Właśnie to zrobiłem. <laughs>
Okej, nie, cofnijcie się teraz. Udało mi się zebrać jedną ten.
Jedno, to ja drugie zbiorę zaraz.
A cofnijcie się. <laughs>
A po co? Kurwa.
Jak to po co? Po to, żeby, żeby ja żył.
A! <laughs> A zebrano!
<laughs> Dzięki!
You're welcome, Rafał. Widzisz, ja nawet poświęcę swoje życie, żeby cię uratować. Niewdzięczniku jeden. Kurde! Dobra, idźcie beze mnie.
Ile będziemy się wracać, no? Nie topesz. O, shit, nie to rozbiłem, rozbiłem.
Batman.
Batman.
Dobra, już, już nie wracamy po prostu, bo my...
Koniec misji, dobra.
Oj.
O, to byśmy wiedzieli to od początku. <laughs>
<laughs>
Crypt of the Damned.